Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj umyjemy sobie blat kuchenny, ale nie cały, bo cały jest utrzymany dosyć czysto. Natomiast tutaj zaraz Wam pokażę, w jednym miejscu jest mega przybrudzony od pracy na nim, a nie na desce. Zaraz Wam to pokażę i sobie to wyczyścimy. Zapraszam na odcinek. To jest to miejsce, gdzie często kroimy i robimy różne rzeczy, nie korzystając z deski, bo jesteśmy leniuchami. W tym miejscu są takie czarne brudy. Ja to już gąbką myłem, szorowałem, ale to nic nie dawało. Także pokażę Wam dzisiaj, jak to zrobić, żeby to doczyścić. Bierzemy nasz płyn do rozpuszczania tłuszczu. Pamiętajcie schować całe jedzenie, tak, z okolicy, żeby sobie go nie zabrudzić chemią. Jak nasza chemia już chwilkę podziałała, minęły dosłownie 2-3 minutki, bierzemy szczoteczkę do zębów, oczywiście taką zapasową, nie tę, którą używamy, i miejsce przy miejscu szczotkujemy. Wy zostawiacie subskrypcję, a ja się biorę do roboty. I miejsce przy miejscu wzdłuż niby drewnianych słojów. I miejsce przy miejscu. Nie od razu widać efekty, ale gwarantuję Wam, że będą. No dobra, teraz czas na efekt wow, czyli płuczemy. No, jest spoko. Jeszcze są miejsca, gdzie by trzeba trochę poprawić. Tak, dokładnie widać, gdzie jest do poprawki. O. Tutaj nie wiem, czy widzicie. Tu jeszcze widać. Tu są jeszcze takie czarne brudy. Natomiast tutaj, no, blat jak nowy. Jak nowy. Jeszcze tutaj trochę poprawię i koniec. Pamiętajcie bardzo dobrze wytrzeć, tak, te miejsca, które myliśmy. No bo to jednak chemia, żeby ta chemia nam się nie dostała do żywności. Płuczemy ściereczkę i tak parokrotnie przetrę i będzie gotowe. No i udało się. Wyczyściliśmy blat. Dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!